Cześć, pamiętacie ten bajer, który wczoraj świecił mi jak Iron Man? No to dzisiaj pokażę Wam, co próbowałem przy jego pomocy wczoraj uratować. Jak wiecie, kocioł był zepsuty, nie palił i nie był to diabeł, który do kotła wszedł, jak to klient powiedział, yy, tylko ta uszkodzona, przepalona termopara. Także jeżeli ona się uszkodzi, przepali, kocioł mówi nie, nie, nie ma grzania. Niestety yy, gaz odcięty, elektromagnes obrażony, ponieważ nie dostaje sygnału z palnika. A co najlepsze, to taką termoparę możecie spotkać nie tylko w kotłach gazowych, ale w waszych kuchenkach, w których gotujecie obiady, na których gotujecie obiady, w bojlerach gazowych, które podgrzewają wam ciepłe, ciepłą wodę, we wszystkich urządzeniach, które mają aktywną świeczkę, czy która, które mają świeczkę, która cały czas jest odpalona. Tutaj jest termopara przepalona, także jak, jak to klient mówił, to nie była wina diabła, który wszedł do pieca, albo wina żony, że przez nią piec nie grzał, tylko po prostu ta termopara uległa uszkodzeniu, została wymieniona na nową i piecyk działa, hula, grzeje, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Pozdrawiam, hej!